Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Ja oczywiście jestem Sylwia, a dzisiaj zapraszam Was do domku lol Surprise. Niby wszystko jest w porządku, laleczki wstały jak co dzień, zjadły śniadanie, ale zaraz będą miały niespodziewanego gościa. Jesteście ciekawi, kto to taki i co wydarzy się dzisiaj w domku? No to koniecznie zostawcie kciuki do góry, a ja zapraszam Was do oglądania. Halo, halo, przepraszam, czy ktoś tutaj jest? Czy ktoś w ogóle czeka na moje przybycie? O, dziewczyny, pomóżcie mi, mam tyle bagaży ze sobą. Już, już do ciebie pędzę. Witaj, kochana. Och, jak podróż? Minęła dobrze? E, zadowolona jesteś? Głodna? E, czy po prostu zmęczona? O rany, <laughs> ale ty dużo mówisz. O nie, po prostu chciałabym już iść do swojego pokoju. Tak, tak, rozumiemy. Chciałabyś odpocząć. E, twój pokój jest na samej górze. O, nie jest zbyt duży, ale na pewno ci się spodoba. O nie, ja nie będę mieszkać na górze. Boję się wysokości. Poza tym mam tyle rzeczy, tyle ubrań i bagaży, że nie dam rady tego wnieść na górę. Ojej, a pokój jest przyszykowany. To co my teraz zrobimy? No nie wiem, musimy coś wymyśleć. O, przecież nie mamy innego pokoju wolnego. A potrzebne jest sporo miejsca. Zobacz, ile rzeczy ze sobą zabrała nasza przyjaciółka. A ten salon tutaj na dole, dziewczyny, mogłabym go sobie zabrać? O, dziewczyny, wy się przeniesiecie na górę, tam będziecie odpoczywać, a ja spokojnie rozłożę się tutaj na dole. Ale jak? To jest nasz salon. My tutaj odpoczywamy. My tutaj się bawimy. Jak ty chcesz nam zabrać ten pokój? O, nie wiem, czy to dobry pomysł. O, dziewczyny, no proszę. Wiecie, że zatrzymuję się u was tylko na chwilkę. No dobra, dziewczyny, pozwólmy jej. Faktycznie ma mnóstwo rzeczy ze sobą. My chwilę pobędziemy na górze, a później znowu przyniesiemy salon na dół. Au, dziewczyny, dzięki, jesteście ekstra. Zatrzymuję się przecież na chwilę. O, super, mm, buziaczki dla was. No to w takim razie pędzę po swoje rzeczy. No i zaczynamy meblowanie. Skoro ten salon ma się zmienić, kochani, no to musimy najpierw wszystko z niego powyciągać. Nie powinno tutaj zostać nic. Kanapa będzie na górze. Fotel również. Stoliczek i pufa. A tego króliczka w rogu może zostawmy. I tę świecącą lampę. W samym środku stanie piękna toaletka. Tutaj nasza bohaterka będzie mogła ułożyć swoje kosmetyki, biżuterię i co tam tylko zechce. Do tego odpowiednie krzesełko. Może jeden stoliczek postawimy jeszcze tutaj, o, z tej strony. Konieczne jest przecież łóżko do spania. Łóżko będzie z drugiej strony przy drzwiach. Tutaj zrobimy kącik sypialniany.
Poduszeczka, kołderka. No i jeszcze jedna ważna rzecz. Wieszak na ubrania. W końcu nasza bohaterka ma mnóstwo ubrań, sami widzieliście. Wow, pokój wygląda ekstra. Widać, że należy do małej księżniczki, która uwielbia modnie wyglądać. No i ekstra. W takim pokoju to ja teraz mogę zamieszkać. Wow, zaraz poustawiam wszystkie swoje rzeczy. Będzie tutaj wyglądać cudnie. Ha, ale ej dziewczyny, potrzebuję jeszcze jednej rzeczy. Zapomniałam wam powiedzieć, że mam młodszą siostrzyczkę. O, i pewnie potrzebujesz dla niej łóżeczka. A, już się robi. Kołyska dla Bobaska stanie, proszę, z tej strony. A teraz czas na ubranka. Na początek zabierzmy wieszaczki, bo na nich zaraz wylądują przepiękne sukienki. Na tym powiesimy różową sukienkę. Teraz śliczna błękitna. Fajny y, czarny kombinezon. On również wyląduje na wieszaku. I do tego jeszcze taka biała, długa bluzeczka. I teraz to na wieszak. Jak pięknie, jak równiutko. Teraz żadne moje ubrania nie będą pogniecione. A gdy wstanę rano, będę mogła tylko zerknąć na wieszak i od razu sobie wybrać ubranko, w jakim będę chodzić. Nie zapomnijmy jeszcze o spódniczkach. Złotej i czarnej, do tego krótkie spodenki, no i niezła kolekcja butów. Wysokie kozaczki, białe pomponiki na żółtych bucikach i buty z brokatem. W paletce wyląduje biżuteria. Przepiękne złote koraliki. Nie zapomnijmy o buteleczce i o ulubionym sweterku, różowym oczywiście, naszej laleczki. Czy gdzieś jeszcze jest tutaj skrawek miejsca? Bo musimy jeszcze ustawić ulubione torebki. Może na tym stoliku tutaj z tyłu. To będzie dobry pomysł. Tylko czy wszystkie się tutaj zmieszczą? Taka. Teraz tęczowa. No to może tę położymy pod spodem. I jeszcze mała walizeczka. I jeszcze jeden stolik, ponieważ jest pewna wyjątkowa rzecz. Ulubiona czapka naszej bohaterki, gdy zamienia się w dostawcę pizzy. Salon zmienił się nie do poznania. Nie ma już tutaj miejsca, aby odpocząć. Wszystko, zobaczcie, zmieniło się w wielką garderobę.
No, nareszcie mam swoje miejsce. No i teraz w końcu w tej kołysce może być położona moja siostrzyczka. A, zobaczcie, jak słodko wygląda. <laughs> Zupełnie tak jak ja kocha brokat. O, rany. Ale tutaj jest dużo rzeczy. Ty naprawdę to wszystko nosisz? Oczywiście. Uwielbiam się przebierać. Uwielbiam zmieniać ubrania. O, ja nie mam tyle sukienek. O, jakie śliczne buciki masz nawet tutaj. Chcesz? To możesz przymierzyć coś z mojej garderoby. <laughs> Zobaczysz, czy będzie do ciebie pasować. Bo ja to wszystko idealnie mam dopasowane. Kupione idealnie na wymiar. <gasps> Mogę podejść do twojego wieszaka? O rany, no nie mogę w to uwierzyć. Zaraz się w coś fajnego przebiorę. Sukienki i sukienki. Codziennie je noszę. O, nie chcę tej błękitnej, tej różowej też, tej białej koszulki też. O, na końcu jest taki fajny czarny strój. Mogę go przymierzyć? Razem z tą twoją czapką? No jasne, przymierzaj co tylko zechcesz. <laughs> A wiesz, że wybrałaś strój dostawcy pizzy? <laughs> Ciekawe, jak będziesz w nim wyglądać. No już się przebrałam. E, ty naprawdę lubisz w tym chodzić? Naprawdę lubisz być dostawcą pizzy? Bo ja trochę w tym czarnym stroju to czuję się jak chłopak. No i właśnie o to chodzi. Dzięki temu, jak się ubierasz, możesz się zmieniać. Aha, no dobra, no to ja w takim razie zmieniłam się w chłopaka. No niech będzie. <laughs> Komu pizzę, komu komu, bo idę do domu. Idę się pokazać dziewczynom. <laughs> Ciekawe, czy mnie rozpoznają. O, obstawiam, że zaraz wszystkie tutaj przyjdą do twojej garderoby i będą chciały wszystkie ciuchy przymierzyć. Nie ma sprawy. Zapraszam. Mam tutaj mnóstwo ubrań. A teraz przepraszam was na chwilkę, no bo ciągle tylko gadam o ubraniach, a zapomniałam o mojej malutkiej, słodkiej siostrzyczce.
O, na szczęście jest bardzo grzeczna. O, potrafi sama się sobą zająć. Siostrzyczka siedzi grzecznie. Garderoba skończona. Była to wielka metamorfoza salonu. Podobało Wam się spotkanie z tą uroczą laleczką? No to koniecznie zostawcie kciuki do góry. No i napiszcie mi na dole w komentarzu pomysły na jakieś inne historie i bajki z laleczkami lol Surprise. Wpadnijcie na mojego Facebooka, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam Was, kochani. Pa, pa!